Cześć, siemanko, witajcie moi drodzy, ja jestem Remek i witam was dzisiaj w kolejnym odcinku z Days Gone. Troszkę musieliście naczekać, ponieważ byłem na majówce, troszeczkę prywatności, wyjazdy z rodzinką, sranie w banie, już jestem. Więc jeśli byście chcieli więcej tej gry, to piszcie mi komentarze, bo nie wiem, czy nadal są tu chętni, bo pewnie zobaczyli inne serie na innych kanałach, ale mam nadzieję, że jednak byście chcieli w moim wykonaniu, więc piszcie. Tak teraz zaczynajmy. Dobra, sorry, już. Przeanalizowaliśmy obóz, jak on się nazywał? Copelanda.
Hej.
Pohandlowaliśmy u handlarza, u trofearza, u kuchamistrza. No i ten Mark Copeland gives us some new quest, więc musimy zrobić jedną ważną rzecz. Już wam pokazuję jaką. Wypinkalamy tutaj na tą strefę lęgowiską i naszym zadaniem jest, według fabuły, co musiałem przypomnieć, tak dawno nie grałem, że mamy wypalić wszystkie te gniazda. Jeśli dobrze, oczywiście pamiętam. Zaznaczona droga, weźmy jeszcze fabułę. Aktywne, otwórz filmy, nie, postęp, znajdźki, no to aktywne. No i naszą misją aktualną, a czemu to jest 33% tylko? Nie ma głodujących patriotów. No dobra, a czemu to jest 33? A tutaj 6%? Nie wiem czemu. Tą misję... Strefa lęgowa, o, zaznacz obszar? Oznacz, zaznacz. Okej, więc to jest nasza misja na teraz, w tym momencie, którą musimy zrealizować, więc będziemy teraz szli. Szli z obozu w tamtym kierunku. Mam nadzieję, że
Cholera, jak ktoś cię zobaczy.
mogę już wsiąść na motocykl, bo wcześniej nie mogłem, miałem problem. I było, że tam pobieranie nieukończone, kontynuuję eksplorację obozu. Ja myślałem, że kurde, że pobieranie, nie wiem, tego obozu.
Jezu, tu nawet obok motoru nie stało.
Bo tu chodziło o grę. Jedzie to czy nie? Brak zamontowanego nitra. Driftowanie. Podczas przyspieszenia przy użyciu R2 stuknij kółko, żeby wykonać drift. Driftowanie podczas skręcenia pozwoli ci szybciej brać zakręty. Czyli R2 i kółko. Zapamiętam.
Czujesz się.
Boozer, jesteś tam?
Jest.
I spróbujmy to.
A jak się trzymasz?
A, not that bad.
Jak ręka?
Spoko. Dobrze, dobrze, dobrze idzie.
Dobra, no to podjadę jeszcze do punktu kontrolnego Niro.
Aj!
Poszukam tych sterylnych bandaży i maści czy czegoś.
Dlaczego on kłamie?
Jasne, dobra, jak chcesz.
Kłamie kumpla.
Przejdę się, sprawdzę, czy wszystko gra.
Boozer, nie, nie, masz oparzenia trzeciego stopnia.
Kłamie kumpla, powiedział.
Zostań tam i odpoczywaj, jasne? Będę najszybciej jak się da.
Może...
W sumie chyba... Nie wiem, może przydałoby się coś na ten ból.
No w sumie chyba to nie idź, no. No to daj mi znaleźć bandaż, ośle.
Dobra, jasne. Spróbuję coś znaleźć. W sumie...
Słyszę jakieś świrusy.
Dobra, jest. Punkt kontrolny Nero. Teraz muszę znaleźć coś na tę jego rękę.
O fuck. Co jest punkt kontrolny? Jeszcze nie ma punktu kontrolnego.
St.
Tu już byliśmy.
John, Go. Kiedy już dotrzesz do wieży, moje połączenie radiowe zostało przerwane. Zapłacę ci za przywrócenie go.
A znasz tych ludzi? Bo załatwienie Radia Wolny Oregon wygląda na osobiste porachunki.
Aj!
A żebyś wiedział, że osobiste. Należeli do mojego obozu, ale chyba nie spodobały im się zasady zakazujące kradzieży, gwałtów, zabójstw.
Co ze mną gada? Copeland. Kradzieży gwałtów, zabójstw?
A może są jak ja i po prostu mieli dość twoich bzdurnych teorii spiskowych.
Wyliczał w sensie, bo ja nie wiem, co znaczy kradzieży gwałtów, zabójstw.
St. John, bez odbioru.
Never mind, tak czy siak... Ja się często boję w grach, bo to straszne.
O, zaraz, nie wypaliłem jeszcze całej strefy lęgowej.
No tak, no to musimy zrobić w pierwszej kolejności, nie? <clears throat> Okej, tu już nas tak ładnie nie... Strefy lęgowe świrusów. Strefy lęgowe świrusów to niezwykle niebezpieczne obszary, na których świrusy zbudowały swoje gniazda, by hibernować w nich za dnia. Pozbądź się wszystkich gniazd w strefie lęgowej, żeby odblokować możliwość szybkiej podróży.
Muszę być blisko gniazda. Uff, czuję smród.
Mordy tam!
Gdzie ono jest? Jebane gniazdo.
Ale co, na motocyklu?
Musi być gdzieś blisko.
Słyszę...
Kolejne gniazdo. Trzeba je spalić.
O, widzę to gniazdo. Trzeba je spalić! Już tu idą, już tu idą. Schodź z tego motocykla, jak się schodziło. Mogę ich przejechać? Walka lub ucieczka. Czasami najlepszą strategią jest wziąć z nogi za pas. Jeśli masz dostępną kondycję, naciśnij L3, żeby biec sprintem. No to to wiemy. O, ja ich wszystkich pozabijam przejeżdżając. Jezu, oni szybko chodzą, szybko chodzą, szybko chodzą, weź spinkalaj! Jak zejść z motocykla? <laughs> Zapomniałem, jak się schodzi z motocykla. Czekajcie, muszę to ogarnąć, bo zapomniałem kompletnie. Na kwadrat? Na kwadrat, dobra. Ja dupia. No ej! Jo! Tak. Ile jeszcze możesz ten? Gnido jedna cholerna. Dupej szybko. Bo cię gonią. A tamten już leży, dobra. Zamknij ryj.
No i od dupia, mała szmaciuro.
Chyba wrócę później. Wypalę te gniazda.
No, a wy nie możesz wypalić teraz?
Kolejna trofea.
Mamy trofea, to dobrze. Ja nie lubię takich strasznych rzeczy, no. Ja się stresuję przez to jak głupi. Zapisywanie gry motocykl, żeby dokonać szybkiego zapisu gry motocykl przy motocyklu, przytrzymaj trójkąt. Funkcja ta nie zadziała podczas walki, wykonywania misji i wykonywania misji. Okej. Trofea, trofea. O, tu coś było.
Uff, smród gniazda. Musi być gdzieś tutaj.
No wiem, śmierdzi. Bardzo. Jak się przeładowywało? Przeładuj kwadrat.
Okej.
Szybki zakaz, szybki zapis trójkąt. Czy mi się wydaje, czy ja już nie mam amunicji, cholera jasna? Ja dupia, to tak szybko poszło. I paliwa mam 77% z tego, co zauważyłem. Po cichutku, po cichutku, nie pierdź tym motocyklem za bardzo. Po cichutku, po cichutku. Już ktoś mnie goni? Z pałki? Mogę go? A co to jest? Tutaj z prawej. No pałka, pałka jest okej, ale co tu jeszcze mamy? Przedmioty Aha, to jest ten. A, miotane. I tam będzie też między innymi, tak jak wcześniej zabiliśmy gniazdo, zniszczyliśmy gniazdo. Między innymi będzie tam też, jak to się nazywało? Mołotowy.
Dziesiątka.
Headshot! Myślisz, że mogą mnie brzydko zaatakować? To jest gniazdo? No nie, to jest gniazdo, czy tam jest obok gniazdo? Przecież to okno wrzucić to gówno. Tu jest gniazdo. No to jest te, miotane, Mołotow, celujen, szpilen ceilen, bam. Okej. Jedno gniazdo burning i widzę, że tutaj już... Ej, nie to! Ugh! Baseball, baby, baseball! We are hitting you, bro! Gdzie wasza baza? No. Touch the base! Jakie to jest stresujące, synek! Już! No. Mordy w kubeł wszyscy. Jak ja się przy tym stresuję i odłupia, to nie ma dla mnie. Och! Tu jest jeszcze gniazdo, czy nie? W tym aucie. Też wyskoczą z tego patafiany jedne. 100 pro. Czekam na was!
Ty szmaciuro jedna ty! O, ej, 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 co to było za fajne ten, jakieś spowolnienie? Podobało mi się to. Ja chcę jeszcze raz! Uuu! Życie! Jest nowelą. Ej, lubię to! To było bardzo, bardzo agresywne. Już pozostaje nam tylko nóż, bo nie wiem czemu wsadził jej w oko ten baseball i mamy po baseballu.
Czuję smród.
Zajebiście.
Muszę być już blisko.
No ja też czuję smród. Coś tu jeszcze leży? W ogóle musimy tu poeksplorować. Skoro już te gniazda są popalone, to może coś jeszcze znajdziemy w środku. To może być taki inside, wiecie o co chodzi, że niby tu było gniazdo, a jednak trzeba wejść, bo tu znajduje się amunicja na przykład. Tutaj w tym przypadku nic. Wszystko zjadły. Nawet lakier z tego blatu. Auta nic nie będą miały w sobie. Troszkę paliwa? A nie, mam maksymalną ilość już tego. Jak się tworzyło? Because I don't remember that, my friend. A to nie było tak, że po prostu wchodzę. O, przyłącz. Nie, tłumik? A, może być. Niech będzie. Tylko bardziej mnie interesuje teraz inna kwestia. I tworzenie jak się robiło, tak? A, tak, dobra, już pamiętam. I możemy zrobić już czego potrzebuję, butelka po piwie, dobra. Mamy jeszcze dwa mołotowy, więc jest spoko. Wezmę sobie nożyk do rączki. I pędzimy po kolejne gniazdo, w którym będziemy mogli spalić świrusów. Zombiaków. To jest tak głupie, że czemu to jest nazwane świrusów? Jak dla mnie zombiaki to zombiaki, prosta sprawa. Na wstecznym! Dobra, co tu leży? Czemu mam jakąś czerwoną kropkę tu miałem na mapie przed chwilą? Widzieliście? Była czerwona kropka. No zobaczcie, cofnijcie się i zobaczcie. Znów czerwona kropka jakaś. The fuck. I te X-y to są wszystko gniazda. Zajebiście. Będę musiał tu znaleźć dużo więcej butelek po piwie, bo w tej sytuacji aktualnej mam tylko dwa, więc this is not that much, I think, my friend.
Kolejne. Czas je spalić.
Czy ja w to miejsce mogę to rzucić, myślicie? Że to zadziała? Spróbujmy. Nie mam za dużo szans tak naprawdę na takie kombinowanie, ale wygląda jakbym zdupcył. Tak. Albo i nie? Uhu! No witam! Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Ja dupia!
Kolejne świrusy, płońcie!
Co ja zrobił? No idiota. No kretyn. Co się... <laughs>
Przydadzą się.
No kretyn. Jak ja to mogłem zrobić? Mi się cały czas mylą klawisze.
Idiot. Dobra, to tak czy siak, no to gniazdo spłonęło. Tu jeszcze coś leży, o, trofeum. A, to te X to nie są gniazda, tylko są trupy. Już się bałem, że to jest 10 gniazd. A motocykl żyje? Żyje. Na szczęście nie oberwał. 57% paliwa. Co tu jest za pak? 5 litrów tu jest, czy co? The fuck is going on?
Popatrzmy. Będzie działać.
A, to jest... Okej. Jakoś się zapiszę sobie. To jest chyba jakiś rodzaj naprawiania, ale czemu tak szybko się psuje ten motocykl? I don't fucking know. Nic złego nie zrobiłem. Nieważne, idziemy dalej. Ja tu w ogóle byłem, nie wiem czy A, to kolejne gniazdo.
Tam jest kolejne gniazdo. Tak, spalmy je.
No ale nie mam tego, no, mołotowów, piwa, butelek, przedmiot, bomba rurowa. Ojej, no szkoda mi takich fajnych rzeczy. Bombę rurową sobie wolę pozostawić, bo to nie ma sensu kompletnie, żeby ją teraz używać. No bo jednak bomba rurowa to jest pewnie coś bardzo mocnego i zajebistego. Musimy znaleźć butelki po piwie, bo inaczej to z tego to dupsko blade będzie, no. Aj, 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 aj. Tu mogę poszukać czegoś. Może będą butelki po piwie w samochodzie, w bagażniku. Ja nie wiem, no może. A, trzeba trzymać, sorry. Spoko, myślę, że znajdziemy tu jakieś, no w końcu cywilizacja tutaj jest.
A, to się przyda.
Tu mogę pewnie jakieś części ze złomu zgarnąć. Skoro te gniazda są w okolicy, to też się dziwię teraz, czemu na przykład jak tutaj sobie grzebię, maksymalna ilość... A, tego. Możemy ten odłączyć i przyłączyć tylko. Aha, czy nie mogę sobie wziąć na zapas? Zajebiste, naprawdę. Bo tutaj jest ten tłumik z tego, co widzę po ikonce. W sensie jakaś część samochodu, która powoduje, że mogę sobie tłumik zrobić. Te auto ma alarm włączony, coś czuję, że może być głośno. Bo widzę... No kurde!
Przestań już!
Szybko! Go, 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 bo zaraz coś tutaj wyskoczy. Albo nie? Huh! Upiekło mi się. Wiecie, czemu to widziałem? Bo świeciła ikonka czerwona w samochodzie. Też tak zawsze sprawdzam, czy mam auto zamknięte. Czasem po prostu klikam 10 razy zamknij auto, zawsze mam taką schizę. Kurwa, zamknąłem czy nie zamknąłem? Nie wiem teraz. No i potem jak widzę, że się tam świeci ta ikonka, no to znaczy, to światełko, znaczy, że zamknięte. Dobra, tak jak powiedziałem, większym naszym problemem jest, co ty tu masz przy sobie? Obrzyn? Uuu, ale to nie, to jest versus. A to nie, to ja wolę ten. Ja wolę moją... Obrzyn jest... To może z pistoletem można byłoby zamienić, aczkolwiek pistolet jest spoko. Czemu nie mogę mieć trzech broni? Jo dupia. Jeszcze kuszy mamy, to jest...
No nie, no dupsko blade, no. Wolałbym celność obrzymy jest zajebista na blisko, nie? A jeśli chodzi o tą snajperę, to ona na daleko jest zajebista. A bez skopa to też jest gówno, szczerze mówiąc, bo to jest takie celowanie, że ja proszę bardzo. A nie, okej. Jakiś tam skopik jest. W sensie, no, skopa nie ma, ale ten celownik... No wiecie, jak to wygląda. Potem podbiegam do jakiejś... Strzelam z daleka jednego z zaskoczenia, zabiję, spoko. Ale potem zaczynają na mnie biec i już zaczyna się wtedy szał ciał. A z obrzyny jestem w stanie mordować, wiecie, z bliska i to tak bardzo skutecznie, wydaje mi się. A tu jest akacz w ogóle. The fuck? No oczywiście, że akacz. Penetracja. Magazynek większy. Obrażenia to kapkę mniejsze niż snajpera. I celność kapkę gorsza. Nie, no bierzemy akacza. I odupia, majster, jak to będzie szło. I o pierdziele. No oczywiście, że akacz. Dobra, tam jest jeszcze jakiś trup tutaj gdzieś leży. O, za autem.
A, amunicja.
Amunicja i przeszukaj typa. Apteczka, też akacza miał. Jak oni z takim ammo i z taką dobrą bronią mogli dać dupy? U, słyszę, jak coś syczy. To nie brzmi dobrze. A to może być wąż. To na pewno jest wąż. Dejcie mi jakie butelki, albo co, majstry. Czy ja mam naprawdę tylko 8 amunicji? Are you fucking kidding? Ej, to jest pułapka. Prawie wlazłem w pułapkę. Aha. Ale miałem farta. <laughs> Akurat zatrzymałem się na przeładowanie broni przed pułapką. Jaki fart! Zero ammo, to mi się akurat nie podoba. W tamtym sztucerze. No bo to jest taki sztucer bardziej niż snajperka. No to miałem tam więcej tego ammo, ile tego tam było? Ja tam sobie pokupowałem te ammo nowe. Versus. Okej, puścił akacza. A ile w tym mam? Nie, dobrze, ja już nie ogarniam. Ten akacz ma ammo w ciul, a tamten miał... A nie, to jest ten sztucer, okej, to pomyliłem teraz, sorry. Butelka po piwie. Nie mam. Co mam w związku z tym zrobić? Bo jestem troszeczkę w życiu, można powiedzieć. Może ta policja będzie coś miała przy sobie. Ma coś przy sobie, pięknie. <clears throat> Coś czuję, że możemy mieć problem z tymi butelkami, nie wiem, no. O, amunicji dużo, zajebiście. Po co ja to kupowałem w tamtym? Jedna amunicja to... Serio? Dwa naboje? To się nazywa, to są resztki, a nie amunicja. Wszędzie są trójkąty jakieś za tym budynkiem. A jakiś wąż albo coś. To też jest trójkąt. Tam jest trójkąt. O, butelka! Fuck yeah.
Okej.
Wiecie, że z tego kosza może coś wyskoczyć, nie? Jestem pewien, że coś może wyskoczyć. <laughs> Albo i nie, zapomniałem o tym, że w koszu da się skryć. <laughs> Zajebiste. <laughs> Troszkę mi się dupło. Tam jeszcze jakieś badziewie leży. Tu już byliśmy, pamiętam. Coś tam jeszcze w kiblu leży? Nie, za kibelkiem. Tu coś było. A, to jest ta roślinka jakaś. Okej, niech będzie. Ja se lubię na spokojnie poeksplorować, misję powoli prowadzić. Ja nie lubię raszować. Ja w takich grach jak ta nie lubię za szybko. To wtedy potem to nie ma z tego przyjemności za dużo. Tu są jakieś rzeczy, które mogę zgarnąć. Tu jest roślinka. Obok jest nafta, której nie zauważyłem. Myślałem, że to jest śmieć. Oczywiście, że weź. Tu już się kryliśmy. Coś jeszcze? Tam jeszcze jest jakiś trójkącik, bo bagażnik... Bagażnik znów? Nie otwierałem tego bagażnika? Możliwe, że nie otwierałem? Mam nadzieję, że nie będzie piszczał. Złom. Okej, here we go. And 1, 2, 3, 4. Butelka, mołotow, sranie w banie. Nie wierzę, że spieprzyłem dwa mołotowy, naprawdę, no jestem kretynem. Tylko teraz skup się, Rezigiolo, bo... O, tutaj. No te gniazda mają charakterystyczny widok. Dobra. No ileż można? No kuźwa! Morduj tą szmatę! Co to jest? Strefa lądowiska szalonego Billy'ego. 1500 PD, 2 na 200, 2200 na 6550. Spoko. Kontynuuj. Hot Springs, czyli gorące źródła. 750 zaufanie. Okej, co to wszystko oznacza? Zaktualizowano wątek fabularny. Czyli tak po prostu przerwał? Serio? Nie powinno to być po jakimś fajcie albo coś takiego? Eksterminator stref lęgowych. 8% cel. Muszę oczyścić gniazda świrusów i stref lęgowe, żeby zapewnić trochę bezpieczeństwa na tutejszych drogach. Wątki fabuły, kontynuuj. No, wymorduj. No trochę słabo, że przerwali fight, bo to... Finisher! O, już chciał uciec gnój. Ja, to rozumiem. <laughs> Jeśli chodzi o... Sorry, coś mi odbija dzisiaj. Jeśli chodzi o taki motyw, że przerwało, moim zdaniem średnio, powinni poczekać aż teraz, jak już zabiłem wszystkich, odczekać jeszcze dobrych kilka sekund i dopiero potem się wtrinkalać tak naprawdę ludziom z jakimiś wątkami fabularnymi, informacjami, ale spoko. Każdy popełnia błędy, wiadomo, nie? Tutaj coś mamy. No, otwórz, otwórz. A tam zombie. Albo łeb wyskakująca jakaś. O, leki. Damy potem naszemu kumplowi, bo on tam gnije od bólu. Gnije od bólu? The fuck? Chłopaki. Nie płaczą. Chłopaki.
Ja się boję, że w takich pomieszczeniach coś się może tutaj zaraz mi pojawić przed mordą. Co on tam oglądał? Co to oglądałeś? Przykucnąłeś przy kartce papieru, bo zamiast ją podnieść, to zacząłeś... Never fucking mind. Kolejne drzwi, ale zanim drzwi, to tu coś mamy. Eksploracja, moi drodzy. Czemu kółko? Co jest? A! Zoba! Tera! Czy nie? Nie? To jest safe, to trzeba otworzyć. Bomba rurowa. Przedmioty miotane. No dobra, no i co? A mogę położyć? Jak się kładło bombę, podkładało? Wymaga kombinacja do... Co, jeszcze raz? No, halo? Co wymaga? Ej, powiedz mi jeszcze raz. Czekajcie, jak podszedłem, to to się pojawiło. Wymaga kombinacja do motelu Frontier. Wymaga kombinacja do... Czyli nie mam jakiejś umiejętności chyba. Albo jakieś rzeczy. Tu coś jeszcze było. Nafta. Coś jeszcze? Chyba na to pomieszczenie nie? Idziemy dalej. O Jezus! Nie! Czy ty musisz przeładowywać broń za każdym razem? Ja boję się, że jak na marne przeładowywuję, to on wywala magazynek pełny nabojów. Niektóre gry tak miały, że jak się przeładowywało pełny magazynek, to on w tym momencie tak naprawdę pozbywał się działających, no pozbywał się amunicji, bo wywalał magazynek, w którym była amunicja. Nienawidziłem tego w grach, ale to jest dosyć realistyczne i takie dosyć fair enough, ale mimo wszystko jednak było to denerwujące, bo nieraz można było się dupnąć. Kombinacja do sejfu. Wow, we fucking have it, bro! We fucking have it. No to idziemy tam, tylko które to były drzwi, te? Te drzwi. Kombinacja do sejfu. Hello. Pip, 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 pip. Uuu. Aha, pusto? Nie, nie pusto. Wabik. Po wyposażeniu się w przedmioty przytrzymaj L2, by wycelować, a następnie R2, by nim rzucić, czyli wskazówka seriala, czyli co ten wabik chyba to jakieś dźwięki wydawał albo coś takiego. Pewnie. Bo no, na czym innym polega wabik? Jeszcze jest taki wabik zwierzęcy, nie wiem, czy w Red Dead Redemption się z tym spotkaliście, na pewno się z tym spotkaliście, czyli jakieś tam gwizdanie, wołanie, oranie i sranie w banie, wiecie o co chodzi, czyli tam jakieś dźwięki zwierzęce, co powodowało, że zwierzęta były w ten sposób wabione. Tu jest trójkąt, wcześniej był kwadrat, a nie, okej, jest kwadrat. Ciekaw jeszcze jestem, ja bym się poleczył troszeczkę. O, dziękuję. Ej, robi się ciemno! Ej, ja nie lubię nocy. Nie, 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 ja tu jeszcze nocy sam nie przeżyłem. Biegnij do samochodziku. Szybciutko. Spinkalando, misja zrobiona, do domu. Cofaj, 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 cofaj. O, na szczęście mam światło. Jezus Maria, już się... Troszkę się tutaj zagalopowałem. A gdzie jedziemy, jeśli mogę wiedzieć? O Jezu, nie to, to. A, do naszego ziomeczka, tak? To jest ta wieża? To mój brat. No tak, czyli jedziemy do naszego ziomka. Mordeczko.
Jestem ciekaw hordy zombie, którą można spotkać, a raczej którą my możemy spotkać. Już tu idzie jakiś gówniak. Wydupiej, majster. Ja naprawdę muszę przez ten tunel teraz jechać. Ale to jest creepy. Wolne, wolne obroty, wolne obroty, nie dodawaj gazu. Na dwójeczce, na dwójeczce, powoli. Powoli, bo tu nam za skórę mogą wejść. O nie, tutaj ktoś jest! Wydupiej, szybko! Okej, tu już jest otwarta przestrzeń, tu już możemy się rozpędzać. Dwójka, trójka, czwórka. Serio na czwórce i taka prędkość? The fuck? Ja pierdzielę. A co tu jest? Tu jeszcze mam coś zrobić. Nie no, nie gadaj. Przywróć zasilanie A, jeszcze zasilanie mam przywrócić. No serio? Nie, gonią mnie! Biegaj do góry! O! Oni wskoczą? Dużo ich przyjdzie? Czemu strzelam bez tłumika? A, bo się skończył. Super, naprawdę świetnie. Nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Headshot, bra! Bla! Bla, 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 bla. <laughs> A oni sobie taką gadkę mają. Ale jest to troszeczkę creepy, szczerze mówiąc. Śmiechy śmiechami, ale ja muszę zaskoczyć, bo ten tam utknął. A na blisko pójdziemy. <laughs> Touch the base, bro! Touch... Oh, fucking! Ugryzł mnie! Jo ci dom. Ale mnie dziabło. Nie fajnie mnie dziabło. Dobra, i tu jest te przywrócenie energii jeszcze, bo ten nasz ziomeczek, który tam nas wysłał z tą misją. Co to? Noga stołka. Co jest lepsze? Takie same chyba z tego co widzę. Tu jest jakiś lucky? Lucky, lucky, lucky. Bierzemy lucky. Spoko, że te noce są takie jasne, albo wyjątkowo nam się trafiła pełnia, nie wiem. Ale gwieździste niebo, jodupia. Okej. Tą misję robimy w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli chcecie kolejną część tego wątku, tej fabuły, tej przepięknej gry, zostawcie łapę w górę i piszcie komentarze. Trzymajcie się, cześć!